Cześć, z tej strony Olek i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj em, właśnie dobijam piętnaście tysięcy pucharków i przy okazji właśnie przed chwilą trafiłem sobie Nani. Znaczy no nie przed chwilą, tylko gdzieś tak godzinę temu. No i trochę tam nim pogram. I tak zauważyłem, że bo na początku myślałam, że tak ona będzie taka głupia ta postać, ale teraz jakoś mi się tak dobrze nim grało, więc mm, spróbujemy wbić właśnie na Nani y, te osiem pucharków, a jeszcze w ogóle był update dzisiaj i zmienił się jakby yy, wygląd Crowa, tak teraz wyglądał tak jakoś tak bardziej realistycznie, coś takiego. A i jeszcze tego, jakby zauważyłem, że buźka tego yy, Colta się zmieniła tak na początku, jak się tam jak się tak się bierze, nie wiem, jak to się nazywa, dobra. No i zostało mi już tak mało zadymiarzy do końca. Ja i w ogóle karnet bojowy się kończy za trzy już piętnaście godzin, więc muszę dobić te cztery nagrody jeszcze. A misji, no tutaj mam tylko dwie. Więc nie wiem, czy uda mi się jakoś to zrobić. Ale dobra, więc lecimy do gierki i nabijamy te pucharki. Tam gdzieś na środku dużo skrzynek, ale on jest dobry do takich pojedynczych właśnie zbierania. Tutaj Jessie, o nie. O dobra, szybko poszło jakoś w ogóle. Nie wiem. No to ma duży damage właśnie on, więc chyba będzie łatwo pokonywać tych, tych, tylko że to trzeba tak łatwo, tak, trzeba tak mm, jakby wycelowywać w nich, kurczę, bo tutaj nie wiem, czy mi się uda te power cube pozbierać. No dobrze, jednak się uda. No więc tylko, że z jednym minusem to, że na początku jak nie masz power cube'ów, to prawie każdy macie na hita, więc tak to jest trochę słabe, ale dobra, tutaj ta Penny... O nie. Strzeliłem nie w to, co chciałem. No nie. Kurczę, bo już nie mam życia. Oj, to ja tylko już zabiłem. O, dobra. Jest, mamy go, dobra. Ja cię cztery power cube z niego wyleciało. Już mu tej buźkę wysyłam. No i mamy już pięć, piętnaście tysięcy pucharków, fajnie. Tylko jeszcze ten Darryl, kurde, on będzie chciał mnie podjechać. Nie, no raczej będzie easy z nim. No. Jeszcze buźka na sam koniec, nie mamy to. Wbite piętnaście tysięcy pucharków. Nie no, to jest po prostu jak będzie, zrobię sobie screena jeszcze.
dziesięć tysięcy pucharków i w ogóle, ale ja pucharów się powiększa do pięćdziesięciu tysięcy. No i właśnie cały czas wygląda, że tak jest Megabox, Big Box, Megabox, Big Box. Nie zmienia się. Dobra. Jeszcze zrobię screena. Dobra, i teraz gramy Megaboxa. Nie wiem, czy coś w ogóle dropnie. Dropnie, dobra, sześć rzeczy. Może jaki, pewnie jakiś star power albo gadżet, no to jest niemożliwe, żeby po, e, po postaci jeszcze coś dropło. Tutaj Tick, Daryl, Bo i zobaczymy, co to będzie. O, gadżet do Daryla. A wiem, też taki tak dziwnie, że, że Daryl tak ze wszystkich stron zaczyna tak strzelać. To niezbyt dużo zadaje obrażeń, ale dobra. Tutaj mamy. A i w ogóle e, będę mógł polepszyć El Primo na dziewiąty poziom. A dobra, dobra. No i tutaj mam piętnaście tysięcy wbite. Tego, tego na moim jeszcze kanale, na takim starym było, że wbiłem siedem tysięcy pucharków, a na tym jeszcze było, że dziesięć tysięcy pucharków wbiłem, a teraz, że mam piętnaście tysięcy pucharków, więc tak mm, całkiem spoko wbiłem te poziomy. W ogóle zaraz zmieniłem z tego, z Crowa na niego i wbiłem tego setny poziom, prawie wbiję. Za chwilę, niedługo, za niedługo, no bo to nie jest tak szybko się wbija, nie? Dobrze. Tutaj pokażę wam, jak gram na zadymie tym, na nim wbić potem. Nie wiem sam. A jeszcze będę musiał mini, miniaturkę jakby zrobić jakąś. Kurczę, bo to nikt nie chce w ogóle grać. No dobra, jednak pewnie jakieś boty mi dołączy, no bo nie wiem sam, czy to są boty. O co? Ale tego, kurczę, w ogóle ten kiełek mnie wkurza bardzo. Ostatnio w ogóle mi tak psuje te gierki, że szkoda gadać. O kurde, dobra, on nie odjął mi dużo. W ogóle Gale dla mnie jest teraz najlepszym zadymiarzem. Ja tutaj nie chciałem już niszczyć bramki, no bo jakby mm, Frank powinien to zrobić. A po drugie to i tak już tam strzelać, dobra. Mm, tak. Chcę sobie pocić tą głowę. No i właśnie zabiliśmy Gale'a. Dobra, dawaj! No dawaj, podaj to! O ja cię. Ej, ja nie mogę. Ej, w tym samym czasie tego zrobiliśmy tą buźkę z tym Crowem.
Kurde, ten Frank to się na chwilę się zatrzymał, bo nie wiem, muszę gdzieś pójść. Kurde, źle zrobiłem to. O kurde, dziewięć H P. Jak on tam skoczył? No nie, on ma jeszcze tego ulta, ten Gale, dobra. A teraz chyba, potrzeba, chyba musimy podtrzymać jeszcze piłkę. Żeby wiecie, tutaj żadnych wpadek nie nastąpiło. Dobra, bo ten, ten Nani taki ma damage, to szkoda gadać, tylko trzeba nim trafić wszystkimi pociskami. To, to, to jest też wyzwanie takie małe. E, kurde, tak to tego nie zrobię. E, zniszczę sobie tutaj mur. Kurde. No nie, dobra, on to wyczaił. To nie grają takie bambiki, jak się mi zdawało. Jak tutaj... Dobra, chyba to wygraliśmy, ale ten Frank tam jeszcze trzyma tą piłkę. Aha, bo oni nie mają nawet wyjść, nawet tą piłkę sobie zablokowali, nie no, po prostu. dwieście I Q. Dobra, mamy wina. Teraz już chyba nie spadniemy z tych piętnastu tysięcy. Chociaż nie wiem, bo będzie niedługo koniec sezonu. Nie, no, nie, no trochę długo, za piętnaście dni, więc to nie jest akurat... Dobra, i w ogóle tego, była taka akcja, że spadłem Dynamike'iem do pięciuset pucharków, bo w ogóle mi się trafiły takie bambiki, w ogóle jakieś awki mi się trafiały, a tamci, tamtym gościom to w ogóle jakieś e, prosy były, że w ogóle e, jak ja po, po, wchodziłem w ich profile, to jeden miał dwadzieścia tysięcy pucharków, drugi miał dziewiętnaście tysięcy, a trzeci miał szesnaście tysięcy. A ja, a ja grałem z jakimś, który miał dziewięć tysięcy i dwanaście tysięcy, więc tak to nie jest aż takie fair. Właściwie to tak, nie wiem, nie wiedziałem, że spotkam gości na poziomie dwudziestu tysięcy pucharków jeszcze na moim poziomie, jakby <laughs> X D. Ale dobra, w ogóle, e, zaraz, o, do Pami brakuje jednego pucharka, nie wiem, czy będę chciał tu wbijać, bo jeszcze spadnę X D. Dobra, to w ogóle tego, ostatnio też trafiłem Star Powera do Broka, tego, tego lepszego dla mnie. Dobra, jeszcze sobie zagram, jakie tutaj mam w ogóle zadania? M zagrać, dobra. Zagramy sobie jeszcze może Gem Graba na nim, bo będzie chyba całkiem spoko na, na Gem Graba. Nie, nikt nie chce z nim grać, ja cię.
Mm. Gem Grab to nie jest aż tak popularny, więc się nie, się nie dziwię, że tutaj nikt za bardzo nie chciał grać. Dobra, to ktoś tu ma Crowa, więc nie wiem, czy on będzie ogarniać, ale raczej myślę, że tak. Jeszcze tam zależy właściwie. Co? Jeszcze ma Gale, o nie. Przecież my to przegraliśmy. Jaki oni mają poziom w ogóle? Dobra, ten e, Nani Crow, no Crowa to mógł trafić jakiś taki dobry gościu, a Gale to mógł mieć jakiś gościu, który dopiero też dobry gościu, który go wypróbowuje sobie. No zobaczcie, jak on tego, jak on sprawdza krzaki. Przecież to jest chyba piąta ranga, a on tak gra jakby, kurde. Weź mnie nie zabijaj, gościu. O panie. Nie, o co? Jeszcze go zabiłem? Aha, dobra. E, nie wiem, czy tego ulta złożyłem. Chyba złożyłem. Nie, nie złożyłem, dobra. Dobra, zabiłem tego gościa. Nie wiem, co to było. Nie wiem, czy to było jakieś dobre. Dobra, dawaj kiełek, dawaj kiełek. No nie no. A nasz kiełek nie ogarnie. A po drugie, no to tak słabo, strasznie. I znowu mi dobiera z jakimiś bambikami i w ogóle, a, a sami ich w ogóle, e, tamci goście to w ogóle są o wiele lepsi. I co ja mogłem jeszcze nie prowadzić, ja cię. Dobra, to nieważne. E, straciłem tam jeden pucharek, więc on tam raczej nic nie zmieni. I w ogóle dołączę do klubu mojego e, takiego widza, który też e, tego jakby mm, też ma kanał na YouTube, tylko nie, nie wiem, jak to się link do niego podaje. X D. Więc e, no to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że e, mam, wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie też o subskrypcji. I w ogóle e, jakoś ostatnio, pod ostatnim odcinkiem tylko trochę mało łapek w ogóle było, gdzieś tam chyba z pięć, bo patrzyłem jeszcze dzisiaj, no to tak nie wiem. Zawsze zostawiliście po osiem, coś takiego, ale dobra. Mm. Możecie zawsze, każdy może, nie wiem, gdzieś być, nie wiem, daleko wie, albo nie wiem, nie ma czasu po prostu sprawdzać YouTube'a, więc daję wam jeszcze czas na zostawienie łapki w ogóle. A i w ogóle też lecimy na po sto subskrypcji i może na sto subskrypcji zrobię jakiś konkurs na jakąś paysafecardę, no też, no bo był na to trzydzieści subów, <laughs> X D. No i właśnie też może, te, może podam tego na, na sto subskrypcji. Tam podam na końcu odcinku i tam kto pierwszy, ten lepszy będzie. I tak, tak po prostu zrobię. Raz tam taki jeden youtuber zrobił, dał, tam każdy się na to rzucał, no tego, na ten kod, dobra, e, nieważne. No i to było na tyle, no i cześć.